Witam serdecznie. Kijkowy szlak, Słubickie Łąki. Zaśnieżone niesamowicie. I mróz jak nie wiem. Witam dzisiaj 26 styczeń 2013. A dzisiaj parę słów na taki temat: ukryte talenty, nieoszlifowane diamenty. Czyli tak naprawdę kilka słów o nas. O tobie, o mnie, o wielu, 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 wielu ludziach. Wszyscy mamy całą masę talentów. Całą, wczoraj mówiłem o możliwościach, o tym mówieniu, że ktoś tam ma możliwości, ale ważne, żeby dostrzec, że to my mamy te możliwości, że tak naprawdę to my mamy te talenty. I w nas jest tak naprawdę wszystko, co może zmienić nasze życie na lepsze, na takie, jakie chcemy, żeby było. Absolutnie w nas, absolutnie w nas. Masz całą masę, całe mnóstwo wspaniałych talentów. Niektóre z nich dostrzegasz, z niektórych korzystasz. Niektóre rzeczywiście każdego dnia sprzyjają ci i pomagają, ale na pewno zdecydowana większość z nich, absolutnie większość z nich jest gdzieś ukryta. Jest gdzieś schowana. Jest schowana za jakąś obawą przed ujawnieniem ich w tobie, <laughs> przed jakimś strachem twoim, jest schowana poprzez właśnie strach, może właśnie, poprzez obawę, ukrywa się za jakimiś przekonaniami starymi, którym gdzieś tam hołdujesz, które trzymasz ciągle, a które potrzeba byłoby zmienić. Te talenty ukrywają się wszędzie w tobie, w każdym miejscu tak naprawdę i jest ich mnóstwo. Mnóstwo. Po prostu trzeba tylko każdego dnia robić krok do przodu. Każdego dnia troszkę tej takiej pracy dla siebie nad sobą w ten sposób. Troszkę poczytać, troszkę posłuchać i praktykować. I jeden kroczek do przodu, i jeden kroczek do przodu. I jeden szlif tego diamentu. I kolejny szlif tego diamentu. I następnego dnia kolejny szlif tego diamentu. I stajemy się jakby coraz bardziej wolni wewnętrznie, coraz bardziej świadomi radości życia. Coraz lepiej to wszystko rozumiemy, coraz lepiej nam się to wszystko układa. Mamy coraz więcej satysfakcji z życia i przede wszystkim to, co zaczynamy zauważać, coraz więcej niesiemy innym wspaniałości w życiu. Coraz bardziej pomagamy innym, coraz bardziej rozumiemy innych i przez to nasze życie staje się pełniejsze, wspanialsze. Po prostu odkrywamy swoje talenty, dzielimy się nimi, służymy nimi.
Szlifuje się diament. Możesz powiedzieć, Waldek, ale przecież ty jesteś podwójny diament, to co ty masz jeszcze do szlifowania? O Boże, człowieku, wiesz, ile ja mam do szlifowania? <laughs> Każdego dnia próbuję kolejny szlif. To szlifowanie diamentów mam tutaj na myśli jako szlifowanie siebie, jako coraz lepszego człowieka. Bo przecież o to w życiu chodzi, żeby stawać się coraz lepszym człowiekiem. To jest najważniejsze. Być coraz lepszym człowiekiem. I wtedy wszystko inne za tym podąża. Wszystko inne staje się tak naprawdę. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!